Mały kolorowy kosmonauta. Wygląda bardzo kosmicznie. Czuję się jak na jakiejś studniówce. Uuu. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Jak wiecie, dzisiaj jestem bardzo elegancka, bo będę testować, mam nadzieję, eleganckie kosmetyki rem beauty. Bardzo chcieliście, żebym je przetestowała i jak tylko dostałam tą paczkę P R-ową, to miałam takie jest! Mam jej kosmetyki, mogę dla Was przetestować, żebym ja i Wy mogliście zobaczyć, czy to się w ogóle opłaca, czy jest sens. Tak wygląda pudełko i jak się je otworzy, mamy Sephora Loves rem beauty by Ariana Grande i mamy Arianę w jakimś dziwnym plastikowym bądź szklanym hełmie, który został dorobiony pewnie w postprodukcji, ale wygląda bardzo, wiecie, tak kosmicznie, nowocześnie i elegancko. Tutaj w środku, za jej twarzą, mamy spis wszystkich kosmetyków, więc jak widzicie, jest ich sześć i mamy kosmetyki zarówno takie do twarzy, jak i do oczu, i do ust, więc jakby tutaj to pokrywa wszystko, ale nie ma żadnego podkładu, korektora, pudru, więc tutaj będę się musiała wesprzeć moimi kosmetykami. Jeżeli chodzi o to, jak one wyglądają z zewnątrz, to są bardzo takie monochromatyczne. Bardzo mi się kojarzą, szczerze mówiąc, z z kosmetykami Kim Kardashian, w sensie tymi skin, bo one też mają właśnie taki vibe, że są takie monochromatyczne, bardzo proste, ale zobaczymy, jak będą w środku. Więc zacznę chyba po kolei, tak jakbym robiła normalnie makijaż i pierwszym produktem, który mogę użyć, jest, uwaga, ten Cooling Blurring Under Eye Balm. O, to chyba będzie to, bo jest takie kwadratowe pudełeczko. Okej, czyli w teorii, jak czytam na tym pudełku, to ma być balsam pod oczy, który sprawi, że nawet jak nie przespaliście całej nocy, to w teorii macie tak wyglądać. Pudełeczko, uwaga. Uuu, wy tego pewnie nie widzicie w kamerze, ale jak ja to daję tak pod światło, to to jest takie morskie, taka morska turkusowa galaretka. I <laughs> chciałam tylko powiedzieć, że takie małe opakowanie kosztuje sto pięć złotych za takie maleństwo. Uważam, że to jest dużo, ale zobaczmy, co to będzie robiło. Ogólnie kolor i opakowanie mnie przekonuje. Jest szklane, fajne, wiecie, takie luxury. I zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Okej, to jest bardzo podobna konsystencja do tego, co testowałam na shortach od Huda Beauty i to jest dokładnie to. Ta konsystencja jest trochę jak galaretka, taki kisiel, taki żelek. Wygląda to jak mat, ale potem jak się nałoży na skórę, to powinno być takie mega nawilżające, więc spróbuję tutaj sobie wygrzebać troszeczkę paznokciem. Uuu. Ogólnie między palcami na początku czuję się bardzo suchy, taki jakby miał wam zaraz spaść z dłoni, ale potem on się robi trochę bardziej właśnie taki żelowaty, kremowy, więc zobaczmy. Okej, dobra, na pewno czuję efekt chłodzenia i bardzo szybko się Wchłania. Bez sensu, że zrobiłam to na obu oczach, ale gdyby mam wrażenie, że to zrobiło jakiś dziwny efekt. To zrobiło coś. I cały czas czuję taki efekt chłodzenia. To jest napisane, że jakby trochę wygładza, więc jeżeli mamy jakieś takie, nie wiem, drobne zmarszczki albo jakąś suchą skórę, albo coś tam mamy nierównego, to ogólnie nam wygładzi. Ma kofeinę, więc powinno jak gdyby nam zmniejszać worki pod oczami. W teorii. I jest to primer przed makijażem. Wydaje mi się, że totalnie, jak komuś nie szkoda tego produktu, to można go też użyć na całą twarz. Ja sobie wypróbuję, bo mnie to bardzo jakby przekonało. Wiem, że to jest tylko niby pod oczy, ale e, zrobię sobie tutaj na jednej części i zobaczymy, co nam to da. O wow, u, okej, jak się tego nałoży dużo, to widzicie, robi się taki trochę kluch, ale sobie to rozprowadzę, bo pod okiem też tak właśnie dziwnie było, że się zrobiło tak trochę biało, ale tutaj powinno właśnie fajnie wygładzić. A ja mam właśnie tutaj rozszerzone pory, więc powinna to być opcja dobra do sprawdzenia. Tutaj wszystko bardzo ładnie wygląda, skóra wygląda świeżo, nie jest taka, wiecie, zmatowiona, ale ten primer właśnie nie miał matowić, tylko miał tak troszeczkę bardziej wygładzać, no i pielęgnować skórę wokół oczu. Pierwszy produkt uważam, że jest jak najbardziej na plus, bardzo mi się podoba. Teraz przejdę do podkładu i do korektora, dlatego że tak jak mówiłam, ona tutaj tych kosmetyków nie ma. Więc użyję sobie takiego neutralnego podkładu i zobaczymy, jak będzie właśnie wyglądała ta lewa strona versus prawa. Ogólnie patrząc na zdjęcie Ariany, to nie jestem pewna, czy ja będę fanką jakby jej kolorowych kosmetyków. To nie jest do końca mój styl, nie jest do końca mój vibe, więc bardzo jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało na mnie i w opakowaniu. Podkład nałożony i teraz zobaczę, czy te dwie strony się jakoś różnią. I jakbym miała być tak zupełnie szczera, mogłam powiedzieć, że może minimalnie tutaj wygląda gładziej, ale to byłoby tak na zasadzie bardzo naciągane. Zobaczmy jeszcze, jak się będzie trzymał korektor pod oczami. Używam teraz produktów, których używałam już wcześniej, więc też wiem, jak one się zachowują na mojej skórze i po prostu zobaczymy, jak będą wyglądać z tą bazą. Tutaj nic się nie zadziało na szczęście złego, nic się nie wałkuje, nic się nie roluje. Wygląda tak jak normalnie. Więc teraz czas na puder. Yy, chociaż może nie, jeszcze nie, bo jest jeden produkt, który pójdzie przed pudrem, ale mogę sobie zapudrować skórę pod oczami po prostu. Użyję sobie tutaj pudru Huda Beauty i dam trochę tu. Nie widzę jakiegoś efektu wow, ale wygląda dobrze, więc zobaczmy jeszcze, co się będzie działo później. Przez to, że w tej przesyłce są dwa produkty do ust, to użyję sobie najpierw takiego produktu nawilżającego, bo to jest olejek. Wygląda on w ten sposób i jest napisane, że to jest non-sticky lip oil, czyli ma się nie kleić i to być taki nawilżający olejek do ust. Ja mam dosyć suche usta teraz i chcę je jakby przygotować przed późniejszą pomadką, więc wydaje mi się, że to będzie idealny moment. Uuu, to chyba będzie to. Jest to kolor Raspberry Drip. Możecie zobaczyć. Tak wygląda całe jakby opakowanie. Naprawdę są bardzo classy, takie, że zastanawiacie się, co jest w środku, więc otworzę. Tutaj jest napisane, że te olejki występują w pięciu różnych odcieniach.
Ja mam taki bardzo intensywnie różowy, ale zobaczcie w ogóle na tą końcówkę. Jaka to jest akcja? Nigdy nie widziałam jeszcze takiej końcówki w produkcie do ust. Okej, ja widziałam dopiero połowę. To jest w ogóle jakaś metalowa kulka w środku. Okej, nie mam pojęcia, co to ma robić, ale jestem mega podekscytowana i jaram się tym produktem na maksa. Wygląda bardzo kosmicznie. Ten olejek kosztuje osiemdziesiąt złotych, więc jakby jak na olejek do ust to jest dużo. Zostawia delikatny kolor, no i właśnie jest takim bardzo nawilżającym olejkiem. Ma olej kokosowy, ma jakieś ultra nawilżające składniki. Zastanawiam się, czy będzie miał zapach. Mam nadzieję, że będzie miał zapach, ale nie jest taki gładki, jednolity, ale taki troszeczkę właśnie galaretkowaty. Ja jestem fanką tego opakowania i tej konsystencji jak na razie, bo to mnie tak mega zaciekawia, bo wiecie, jakby w kosmetykach już naprawdę było wszystko. O M G. Jakby co robi ta kulka i dlaczego to jest wyprofilowane w ten sposób, nie wiem, ale już to sprawdzam. Uwaga. O, ale to jest dziwne. Okej, ta kulka jest taka zimna i ona jakby trochę masuje usta. To jest, to jest naprawdę dziwne, bo rzeczywiście nakładacie na usta produkt i jakby jeszcze tego wcześniej nie czuliście, bo to jest zimne. Bardzo mi się podoba ten y, nakładacz, tylko przez to, że jest biały, jak widzicie, podkład i wszystko jest widoczne na tym, em, na tym aplikatorze, ale ogólnie olejek jest rzeczywiście bardzo gładki, nie klei się. Nie wiem, czy osiemdziesiąt złotych jest to warte, ale na razie jest naprawdę fajny. Pachnie bardzo delikatnie, wydaje mi się, że właśnie malinowo, więc na razie znowu daję okejkę temu produktowi, a teraz mogę przejść z powrotem do twarzy i do kolejnego produktu. I tutaj jest coś takiego jak Cheek and Lip Stick. I wygląda to w ten sposób. Jest napisane, że tutaj jest dziesięć różnych odcieni. I jakby to jest jakiś taki stick, który może być używany i na policzki, i na usta. W formie podobno balsamu. Healthy Flash of Color, czyli po prostu jakieś takie, wiecie, delikatne uderzenie koloru na twarzy. Podobno ma wyglądać bardzo naturalnie, a jednocześnie ma też dawać takie trochę rozświetlenie. Uuu, ej, ładne jest to opakowanie, już wam pokazuję. To jest chyba nazwa koloru, Audition. I fajnie, że pokazali tutaj, jak to była planeta. I wygląda to tak, jeżeli chodzi o front. Okej, bardzo nice, naprawdę tak astronaucko-kosmicznie. Czy ja to lubię? Nie wiem, na razie wygląda bardzo ciekawie, ale chyba kolor nie będzie do końca mój, w sensie on jest taki bardzo mocno przygaszony, ale wow, ogólnie wygląda cute, taki jak, jak mały kolorowy kosmonauta. I on kosztuje dziewięćdziesiąt pięć złotych, więc to jest prawie stówka za y, róż, no i w zasadzie też produkt do ust, więc też wiadomo, no z górniejszej półki. Zobaczę najpierw na ręku.
Zostawia dużo koloru, ale nie rozciera się tak jakby zupełnie bezproblemowo, troszeczkę trzeba mocniej pocierać. Nie wiem jeszcze, jak to nakładać, więc może nałożę sobie na palec i spróbuję tak wklepać. Jest taki kremowy bardzo, a z drugiej strony nie natłuszcza tej skóry. Bardzo mi się to podoba, bo trudno jest zrobić taki produkt, który będzie i do policzków, i do ust, żeby nie natłuszczał policzków, a żeby nie wysuszał ust. Wiecie, o co chodzi? Bo to jest takie cienka granica, a tutaj wydaje mi się, że chyba całkiem fajnie sobie poradzili. Wydaje mi się, że też spokojnie można to na przykład nałożyć gąbeczką. Zobaczę, jakbym sobie nałożyła. Tak, jak najbardziej ten kolor się tutaj wklepuje, więc też można gąbeczką, można palcem, pewnie można też bezpośrednio ze sticka, ale wtedy właśnie trzeba będzie pewnie bardziej pocierać. Jako produkt jest naprawdę fajny, kolor mi po prostu nie do końca podchodzi w tym momencie, bo jest taki zbyt przygaszony, ale wtopił się bardzo ładnie, chociaż po tej stronie zobaczcie, że tutaj się zrobił jakiś bubel. Nie wiem, od czego to może być, ale tutaj tylko w tym miejscu to się zrobiło, a tak to to jest naprawdę gładko wszystko rozłożone, fajnie się wtapia, więc wydaje mi się, że jak się znajdzie swój odcień, to naprawdę jest to bardzo przyjemne. Jeżeli chodzi o usta, to o dziwo mam wrażenie, jakby one nadal były suche, tylko pokryte czymś gładkim, bo wiecie, jak się uśmiecham, to nadal czuję takie, taką napiętą skórę i to nie jest do końca dobre. To moim zdaniem pokazuje, że ten produkt jakby nie nawilża. Tutaj, jeżeli chodzi o te właściwości takie super nawilżające, to nie jestem co do tego przekonana. Nałożę sobie jeszcze trochę tego produktu właśnie na usta i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy się, wiecie, będzie zbierał w skórkach i tak dalej. Ha, na ustach wygląda dosyć dziwnie. I teraz jak jest z tym olejkiem, no to na pewno wygląda bardziej błyszcząco niż jakby wyglądało bez. Też całkiem ładnie się wtapia w usta, nawet jak są takie trochę bardziej suche, jak widzicie. Chyba i tak ten kolor mi się bardziej podoba na policzkach niż na moich ustach, bo są jakieś takie trochę wyblakłe za bardzo. Spróbuję sobie zdjąć ten olejek i zobaczę, jak to będzie wyglądało na ustach tak po prostu. Zobaczmy tak. O Jezu, okej, dziwny kolor na ustach. I może to jest kwestia, że ja ostatnio takich kolorów nie używam, ale ogólnie jeżeli chodzi o sam produkt, to wydaje mi się, że on wygląda dobrze zarówno na policzkach właśnie, jak i na ustach. I dla mnie super jest to, że właśnie nie wysusza ust i nie natłuszcza policzków, tylko jest idealny balans, więc jest to naprawdę fajny taki produkt dwa w jednym, a nie jest to łatwe. I chyba teraz przejdę do palety cieni, czyli do tej rzeczy, której się boję najbardziej. Tutaj mamy sześć różnych palet, które wyglądają w ten sposób, czyli mamy sześć różnych cieni. Jest napisane, że tutaj można zrobić nimi make-up od dnia do nocy. Każda paleta jest inspirowana jej make-up, jej, jej lookami właśnie. Powinniście móc odtworzyć któryś z jej makijaży właśnie jakąś paletą, więc to jest mega nice. A więc podejrzewam, że paleta to jest to największe pudełko, czyli to. I akurat tą wersję, którą ja mam, nazywa się Midnight Snack. Tutaj mamy pokazane właśnie kolory tej palety.
Wow, jaki kosmos! To wygląda bardzo kosmicznie rzeczywiście. Uuu, na magnes. Tada! Szczerze mówiąc, jak otworzyłam tą paletę, to wygląda to mniej epicko. W sensie jakoś tak mi się kojarzy z takimi starymi cieniami. To są kolory, które ja bym widziała w takich paletach, nie wiem, sprzed piętnastu lat. Takie, wiecie, tanie marki raczej. Jakoś to do mnie nie przemawia przynajmniej. Ale zrobimy swatche i zobaczymy, jak to będzie wyglądało i potem jak to wygląda na oku. Tak wygląda cała paleta na ręku i naprawdę podoba mi się ta druga część tych ciemniejszych barw, czyli mamy właśnie ten czarny, taki brąz, ten dziwny, taki granatowy i nawet ten. Jakby to są cienie, które bardziej mi się podobają niż te pierwsze, chociaż ten na pewno jest bardzo ciekawy, tylko znowu nie do moich jakby upodobań. Zrobiłam sobie tylko brwi, dlatego że tu nie ma żadnego produktu, który mógłby być do brwi. Jeżeli chodzi o cenę tej palety, to to jest sto piętnaście złotych za sześć cieni, więc mi się wydaje, że to jest ok. Właśnie zobaczmy jeszcze, jak one będą wyglądać na oku. Nie wiem, czy jestem w stanie odtworzyć ten make-up, bo jakby ten jasny cień wcale nie był aż taki intensywny, jak on jest tutaj, że mam wrażenie, że to może nie być ta paleta, bo to są takie bardzo delikatne fioleciki, a z tej palety mogłam użyć w zasadzie tylko tych dwóch cieni. Po prostu chyba sobie coś tam innego namażę. Muszę jeszcze zobaczyć inne kolory tych palet, bo dziwi mnie trochę kierunek kolorów, w który ona poszła, bo to jest takie tak bardzo nie to, co teraz jest, jakby wiecie, modne, że takie kolorowe linery i tak dalej, po prostu zupełnie tak jakby odeszła od tego. Jest paleta Baby Doll, która po prostu jest brązami, Go-Go Boots i tutaj ta paleta mi się o wiele bardziej podoba niż ta, bo ma fajny liliowy cień, jest jeden turkusowy, jeden taki trochę bardziej z różem, mega mi się podoba ten odcień. Potem jest Princesa, Principessa i ostatnia Smitten Kitten i ta też jest całkiem fajna, bo ma kaki i ma róże, więc ona może być bardzo ciekawa. Rzeczywiście ma większy wybór niż myślałam, więc jest okej, natomiast po prostu z tej palety pewnie nie będę korzystać zbyt często. Więc zobaczmy sobie w ogóle, jakie ma krycie ten, ten jasny właśnie. Tutaj mam podkład bez y, pudru, ale jak widzicie, no nie daje on jakoś mega dużo. Troszeczkę rozjaśnia, ale nie, na pewno nie da się osiągnąć takiego efektu, jak ona ma tam na tym głównym zdjęciu, że to nie jest takie kosmiczne rozjaśnienie wszystkiego. Dobra, wypróbuję teraz ten środkowy. Po prostu będę sobie chyba paciać, żeby zobaczyć, jaki to ma efekt. No bo na razie jest jakby, widzicie, troszeczkę taka nuda. Natomiast krycie ma bardzo fajne i bardzo ładnie się rozblendowują, więc to jest naprawdę dobre, jeżeli znajdziecie właśnie swoje fajne kolory, które się Wam podobają. Zobaczmy teraz ten granatowy. Ja sobie go dam trochę palcem, bo on mi się bardzo podoba, ale on jest taki mega ciemny, że to naprawdę jest po prostu make-up wieczorowy. Z tym i z tym czuję się jak na jakiejś studniówce, ale jak widzicie, jest bardzo intensywny, tylko po prostu no to dla mnie nie do końca dobrze wygląda. Może jeszcze dodam właśnie trochę srebra.
Tak żeby już pójść jakby y, grubo. Próbuję zrobić z nimi coś innego. Może dam je na przykład tutaj jeszcze trochę więcej. Trochę może ten granat wyciągnę. Na pewno mają dobrą pigmentację, na pewno się łatwo rozcierają, więc jeżeli chodzi o jakość cieni, to naprawdę nie mam do czego się przyczepić, tylko po prostu no te kolory nie do końca mi grają, ale może komuś się po prostu podobać taka kosmiczna, po prostu szaro-granatowa stylowa i to jest git, jeżeli ktoś właśnie lubi takie właśnie chłodne, metaliczne cienie. Mega. Ja po prostu nie czuję się w tym do końca dobrze. Jeszcze nałożę sobie na dolną powiekę te właśnie ciemniejsze cienie. Może zacznę od tego, bo zawsze w razie co mogę go przykryć tym czarnym. On ma naprawdę ładny odcień, bo to jest taki właśnie coś pomiędzy brązem a fioletem. To jest taki złamany brąz i wygląda naprawdę nice. Ciekawe, czy z tego czarnego da się zrobić na przykład eyeliner. Jakbym sobie wzięła po prostu pędzelek do linera. Zobaczę. No przyciemnia trochę linię rzęs, ale nie będzie z tego czarny eyeliner niestety. Minimalnie tutaj się osypał ten granat, ale wydaje mi się, że nie jest najgorzej. Więc tutaj użyłam tak naprawdę wszystkich cieni, które były. Od najjaśniejszego do najciemniejszego właśnie spróbowałam zrobić taką kreskę, ale no jak widzicie, nie do końca to wyszło, więc on po prostu pewnie lepiej działa właśnie po prostu do samego przyciemniania linii rzęs i tyle tak normalnie. Dodam jeszcze tusz do rzęs i zobaczymy, co myślę o efekcie końcowym. Pomalowałam rzęsy i szczerze mówiąc pomogło to tylko minimalnie. Jakby efekt nie za bardzo mi się podoba, bo po prostu ta kolorystyka do mnie nie przemawia, jest trochę za mocna, trochę za sylwestrowa, ale jeżeli chodzi o jakość tych cieni, uważam, że są naprawdę fajne i jeżeli widzicie w nich jakieś kolory, które Wam się podobają, to totalnie możecie je kupić, bo opakowanie piękne, super małe cienie. Mam wrażenie, że jest to mega mocne opakowanie, że możecie mieć je w torebce i się nie rozwali i te cienie się też nie rozwalą, więc to jest mega fajne, no ale po prostu y, kolorystyka do mnie nie przemawia. Ale nadal jestem pod wrażeniem tego produktu dwa w jednym, bo jakby on nadal wygląda na ustach bardzo dobrze. Gadam, robię sobie tak, hmm, wiecie, i nic tutaj za bardzo się nie dzieje, nie przesuwa, ten produkt zostaje na ustach, więc jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Szczerze mówiąc, nie spotkałam się z takim produktem, który by wyglądał jednocześnie dobrze i na policzkach, i na ustach, więc to jest bardzo duży plus. I teraz w takim razie przejdę do kolejnego produktu i uwaga, uwaga, nazywa się on Interstellar Highlighter Topper i jest tutaj dziesięć znowu odcieni. Napisali, że Multidimensional Topper. Jest to coś, co możemy nałożyć zarówno na oczy, jak i na policzki, pewnie też na usta, po prostu taki bardzo uniwersalny. Są jakieś emolienty roślinne i przez to to ma być taka bardzo jedwabista, kremowa formuła i ma wyglądać właśnie tak jak druga skóra, że ma się znowu macie tego nie czuć i ma być takie bardzo wtapiające się w skórę. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale jest napisane stay smooth no matter where you wear it. Wow! Więc wyłówmy go z tej Z tego pudełka. Chyba to jest to. Ciekawe, jaki będę miała kolor. Uuu, ciekawe. Ja mam kolor Miss Neptune. Taki, więc chyba to jest taki liliowy, bardzo delikatny liliowy Miss Neptune. Ogólnie te opakowania są naprawdę ładne. Bardzo mi się podoba też to żłobienie takie, bo tutaj ten napis rem Beauty jest bardzo taki, wiecie, wypukły, dotykalski. Uuu, znowu przepiękne opakowanie. Wow, bardzo mi się podoba, serio. Tak mi się podobają te metalowe opakowania u niej. Naprawdę, po prostu jakby to bardzo do mnie przemawia. I tak wydaje się być takie mega trwałe, wiecie. I od razu powiem, że to kosztuje sto piętnaście złotych, czyli tyle samo, co ta paleta cieni, a tu mamy tylko jeden kolor, więc mam nadzieję, że to będzie hit. Uwaga, otwórzmy to razem. <gasps> Ej, to jest ten sam, co z opakowania! Czyli to jest ten, ten właśnie fioletowy. Ale zobaczmy może jeszcze, jakie są inne cienie. Szkoda, że w tej przesyłce nie wysłała jakby wszystkich swoich produktów, wtedy bym mogła zrobić, wiecie, i test maskary, i korektora, i wszystkiego, bo naprawdę te produkty wydają się być mega innowacyjne, w sensie, że te formuły są naprawdę dobre i naprawdę takie jakby nowoczesne. Mamy odcień Miss Mercury, czyli taki standardowy, taki wiecie, troszeczkę złoty. Miss Neptune, czyli ten taki liliowy. Miss Saturn, czyli taki troszeczkę w róż wchodzący, bardzo ładny, ale też znowu taki, wiecie, po prostu trochę bardziej normalny. Uuu, Mama Earth, mroźna mięta napisali. Ja uważam, że to jest bardzo fajny wybór, bo on może genialnie wyglądać właśnie na oczach, troszeczkę na policzkach. Potem mamy Miss Mars, czyli taki ciemny już, do głębszych odcieni skóry. Miss Uranus, czyli taki chłodny róż. Też może być bardzo fajny ten odcień, ale ogólnie ten, który ja dostałam w przesyłce, bardzo mi się podoba, liliowy. Tutaj możecie zobaczyć, jak się zmienia jakby jego kolor, jak dostaje dużo światła, jak dostaje mniej światła. No ogólnie wygląda to spoko. Zrobię swatcha. Uuu, jest taki bardzo mięciutki jak poduszeczka. I uwaga. Szczerze, to nie jest coś, czego już bym nie widziała, żeby nie szukać daleko. To to jest bardzo podobny odcień, jak kiedyś miała Kat Von D z tego swojego Ultraviolet właśnie rozświetlacza, albo na przykład Anastasia Beverly Hills też robiła coś podobnego, więc nie jest to odkrywcze i szczerze mówiąc po tym, co było napisane tutaj, spodziewałam się, że to będzie jakiś taki mega innowacyjny produkt, więc tutaj się trochę zawiodłam, bo opis był taki na zasadzie wow, dziewczyno, nigdy nie widziałaś czegoś takiego. Nałożę go na policzki najpierw. Ja mam wrażenie, że on nawet troszeczkę przyciemnia. Jakby on daje dosyć dużo koloru, że on jest jakby takim bardziej, bym powiedziała, rzeczywiście toperem ym, na oko, nawet niż na policzki, bo po prostu czuję, że mi przyciemnił te moje szczyty i one już tak nie odbijają mocno światła i nie są takie, wiecie, wyrzeźbione, tylko po prostu jest taki jakiś taki trochę szarowy brud. Opis versus to, co jest jakby naprawdę mega słabo. Mogę jeszcze sobie to napacieć na oko i zobaczyć, co się zmieni. Uuu, okej, tu mi się bardziej już podoba, bo ten srebrny się zmienia właśnie w taki bardziej trochę liliowy.
Ale jak widzicie, o dziwo przygasił błysk tego srebrnego. Że ten srebrny świeci się bardziej niż tutaj ta, ten topper. Szczerze, do tej pory to jest produkt, który jestem zawiedziona najbardziej. No i potem ten olejek, który fajny, ale nie do końca działa. Ale jeszcze został nam jeden produkt do ust, matowa pomadka i też ma bardzo fajne opakowanie, znowu takie na zasadzie a la astronauta, że pomadka jest astronautą i tak sobie wygląda przez okienko, mega cute. To jest inspirowane pierwszym kobiecym hełmem astronauckim, więc ogólnie wow. I to jest jakaś ultra smooth matowa formuła, długo zostaje na ustach i nie wysusza. Więc ja sobie zmażę to, co mam na ustach z tego y, dwa w jednym produktu, który by the way uważam nadal, że jest genialny. Wyłowię ją z pudełeczka, bo została ostatnia. Jako produkt nazywa się On Your Color i to jest matte lipstick w kolorze tiramisu. Ja dostałam tiramisu, więc zastanawiam się, jak to w ogóle dopełni to wszystko. To może być bardzo złe. Ale ogólnie wszystkie te pomadki kosztują osiemdziesiąt dziewięć złotych, więc prawie dziewięć dych za pomadkę. Dużo. Uuu, naprawdę to opakowanie jest takie urocze. Pomadka jest małym astronautą. Akurat tutaj to opakowanie mam wrażenie, że jest takie, wiecie, tanie w odczuciu, bo jest bardzo plastikowe i tutaj na przykład widać, że ten kolor, ten srebrny kolor się bardzo szybko zdziera, skoro on się zdarł jeszcze w pudełku, więc wydaje mi się, że jak będziecie nosić w torebce, w spodniach, w czymkolwiek, to jednak ten kolor się będzie dosyć mocno ścierał. Otwórzmy i zobaczmy ten kolor. Mm, mm, mm. Jest to bardzo ciemny odcień jak na mnie. Bardzo ładnie wygląda mimo wszystko, jest ten fajnie żłobiony napis, ona jest też właśnie taka fajna, matowa, bardzo do mnie przemawia, ale spróbujmy, żeby zobaczyć, jaka jest jakość tej pomadki. Hmm. Okej. Ten pierwszy mas nie dał prawie w ogóle koloru i miałam takie, co się dzieje, ale jakby widzicie to już, bo ja to widzę. Na razie nie jestem fanką jakby krycia, bo muszę przejechać parę razy i ten kolor się rozkłada bardzo nierówno. I w ogóle zobaczcie, co się robi tutaj, że nie jest łatwo zrobić równej linii. Naprawdę, ten kolor jest mega niejednolity. Mi się wydaje, że to przez taką delikatną pudrowość właśnie tej pomadki. Już dawno nie musiałam się poprawiać pędzelkiem krawędzi. Ale tutaj definitywnie czuję, że muszę. No cóż, wydaje mi się, że jakby wiadomo, oprócz za mocnego koloru, to nie jestem fanką tej formulacji, bo ona po prostu, ja czuję, że ona się przesuwa po ustach i po prostu wtedy ten kolor robi się taki nierówny. Nie zmienia to faktu, że usta czują się nawilżone, nie klei się, nie ma jakiejś skorupy, więc ta pomadka jest bardzo przyjemna na ustach, ale wydaje mi się, że jeżeli chodzi o pigmentację, coś tutaj jest nie tak. Podsumowując całość, uważam, że jakościowo te produkty są naprawdę dobre, szczególnie Zaskoczył mnie właśnie ten produkt dwa w jednym do policzków i do ust, bo jestem mega cute i też naprawdę jest bardzo dobrej jakości. Ogólnie mówiąc, jakość jest bardzo dobra, ale kolorystycznie naprawdę trzeba znaleźć swoją rzecz, bo kosmetyki są dosyć drogie, więc jakby musicie sobie wybrać swojego ulubieńca i wtedy jest super. Opakowania są naprawdę mega fajne, super nowoczesne, więc jak najbardziej na plus. Dajcie znać, czy testowaliście już jakieś jej kosmetyki, czy macie jakichś swoich ulubieńców. No i oczywiście pamiętajcie, że widzimy się na tym kanale w następny piątek, a na kanale vlog w każdą środę. Więc dzięki piękne i do zobaczenia i pa pa!